Siema, siema, tu e'x!oN i dzisiaj zagramy mecz Hiszpania kontra
Ziomek! Anglia!
taki bardziej reprezentacyjny.
Reprezentacjami gramy. Po prostu. Adrian, nie umiesz się wysłowić. Poczekaj, się stroje pomyli. Łe. O dobra, grajmy takimi. Hard. Stary. Rudy. Frank Lampard. Jack Wilshere. Walcott. Albo dobra. Rudy zajdzie. Dobra, ja już. Dobra, już.
Ile było minut? Ile było minut?
4.
4?
O nie, ale zwaliłem. Karnego.
Zwykle.
Ostatnio wygrałem w karnych.
Dobra, weź to przewij.
Znowu było 2-2. Wilshere. Rooney.
Ale co ci jest?
Mini. Gerrard. Gerrard. Gerrard.
Casillas.
Chciałeś mnie wystraszyć?
Jack Wilshere zejdzie do środka, strzeli. Spalony.
No dziwne, żeby nie był spalony, ty.
No wiem. Ale to mało spalony. Twój. Wilshere. Faul. Rooney traci. Diego Costa. Costa. Ale dobry. Joe Hart broni. Rooney do Sturridge'a. Rooney, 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 Rooney.
Teraz cię popchnę.
Welbeck. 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 Ja! Jak on tego nie trafił. Powinien być gol.
No jak? Ja. Ale błąd zrobiłem.
Jaki fart. Rzuta będzie... Nie, albo nie. Albo tak. Albo nie. Albo tak. Lampard. Lampard. Frank Lampard! Słupek. Jaki pech z tym słupkiem. Wilshere. Broni. Frank Lampard. O nie! Mogłem już strzelać. Jagielka. Rooney. Uuu, jaka kosa. Sędzia Kalosz. Ty, ale... Sędzia na serio Kalosz. Ja ciebie też teraz podciąłem.
Odróżniasz podcięcie od czystego ślizgu?
No akurat to by nie był czysty ślizg, bo to było od tyłu. Ale odróżniam. Przegrasz jak zwykle.
No.
W tamtym meczu się zjechałem z karnymi 4-2. Tu. Czysty ślizg. Kryj go. Kryj go, ty małpo. Joe Hart broni. Jagielka. Sturridge. Jagielka. Diego Costa sam na sam.
Gol! Diego Costa! 45 minuta. To się nazywa bramka do szatni. Diego Costa.
Ale on ma mordę. Ja nie mogę, jaka morda.
45 minuta.
Czyżby będzie znowu tak jak przedtem? Strzelisz drugą, później ja odrobię. Będzie złota bramka znowu. Nikt nie trafi i będą karne i wygram z tobą.
Zauważ, że już powinno być 2-0, jakby było tak samo.
No i tak wygram. Dobra, nie daję ci chodź. Ha.
Dobre.
Gerard. O nie. Costa. Uch. Frank Lampard. Frank Lampard! Zatrzymał się. Nie wiem, co on zrobił dalej. Joe Hart. Od bramki. Lampard. Sturridge. Głupi Costa. Nie.
Gol!
Costa.
Diego Costa, 55 minuta.
No jaki fart! Ale tamtego jak skosiłem, będzie żółta kartka pewnie.
Ten fart.
No ja.
Czyżbyś wygrał pierwszy mecz?
Pierwszy i nie ostatni.
Chyba ostatni. No co za... Kosa. No patrz! Pedro. Pum! O nie! Roy to!
Jak ty strzelasz, ty łomie!
Wiesz, nie, to był Iniesta.
Iniesta, debil jebany.
Nie przezywaj go.
Po co, popłaczesz się?
Morda w ziemię, żryj kamienie. Nie!
No ej!
Dobrze. Czysto w piłkę.
Wyrównane spotkanie.
2. 2-0. Prowadzisz. Cieniasie.
A ja myślałem, że 3.
No nie! On podał. Ale biegnie. Rooney. O ja.
Ruchnej.
Morda. Gerrard. No i drugi słupek, no i na farcie wygrał, bo powinno być 2-2, bo głupie dwa słupki.
Dziękuję.
Gdyby nie było słupków w piłce nożnej, to wygrał.
No, zawsze byś wygrał. Ty mówisz, łatwo mówić, ciężej zrobić.
No wygrałem dwa mecze z tobą.
Dwa to nie znaczy, że wygrałeś wszystko.
No chyba wszystko. Ha, stary, już...
73. minuta. Niestety 2-1. Robisz kurę? Stosuj się.
Było dwóch obrońców koło piłki. A ty kurde nawet piłki wykopać nie możesz tymi obrońcami.
Dobra, zobaczymy zaraz.
Wilshere. No kurde!
Myślisz, że taki kozak jesteś. Zrobiłeś trika lewego i myślisz, że...
Ale bym się zdziwił, jakby było znowu 2-2. Oby było. No nie, co on zrobił? Pff, kosa. Pikę. Dobra.
Myślałem, że nie złapię.
Joe Hart. No i kurde!
Wchodzicie czy nie wchodzicie?
Nie! O.
Jak złapał?
Cesc Fabregas strzelał. Rooney. Daniel Sturridge. Jak? Co on zrobił? Sędziego bym skosił. I dobrze należał się.
Wychodź! Welbeck. No i nie czekaj na tą piłkę. Piłka sama nie przyleci. Reklisze.
90 minuta!
Nie!
<laughs> Ostatnia minuta.
Ja nie mogę, ale to zwalił. Mogę teraz trafić. Nie, on to wykopie, wiedziałem.
Wygrałem, proszę państwa! Bez dogrywki, bez remisu wygrałem 2-1 uczciwie.
Jakiego remisu? Zawsze wygrywam.
Bez remisu powiedziałem. Hiszpania, Anglia. Bez dogrywek, bez złotej bramki.
Ja wygrałem. A ja wygrałem dwa mecze. <laughs> Haha, cienia się.
No to jeszcze się odpłacę. Dobra, żegnamy się z wami. Lajkujcie na Facebooku, facebook.com/e'xON vs Ziomek i subskrybujcie mój kanał Mafia 12392.
Statystyki. Statystyki.
No, żegnamy się z wami. Siema!
Siema.